Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z gry GTA Online. W dzisiejszym odcinku oczywiście dalej spróbujemy sobie kontynuować nasze biznesy. Trzeba dalej towar porozwozić. Zachęcam was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do stawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy 4000 subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu. Życzę wam miłego oglądania. No i jedziemy! Jeżeli dobrze pamiętam, to mamy chyba jeszcze do zrobienia jeden. Zobaczymy, ile tu ludzi na tym serwerze jest. Dobra. Mamy chyba do zrobienia jeszcze jeden biznes. Na pewno. To zrobię ten, który na pewno wiem, że jest niezrobiony jeszcze. Bo tak, zrobiłem ostatnio sobie ten, zrobiłem ostatnio ten i chyba ten. Właśnie nie wiem, czego dokończyłem. I tak trzeba pojechać sobie do siedziby klubu i wtedy zobaczymy w klubie,
Hello, this is Agatha, the casino.
co tam jeszcze trzeba rozesłać, jakie towary do rozesłania. A potem trzeba będzie zająć się jeszcze bunkrem. Towarem robionym w bunkrze. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie żadnych kłopotów z jakimiś cheatero moderami, którzy potrafią być bardzo upierdliwi. No, zobaczymy, drodzy widzowie, co to dzisiaj ciekawego będzie.
Na razie i tak pierw musimy tam dojechać w ogóle, na chwilę zajmie. A tak swoją drogą powiem wam, że jestem ciekaw, bo pewnie wiecie, że coraz więcej różnych plotek, przecieków się pojawia na temat GTA 6 i sam jestem ciekaw, kiedy ta gra faktycznie wyjdzie, jak będzie wyglądać, ile z tych różnych plotek i przecieków się okaże prawdziwych, a ile nie. No właśnie. Piszcie w komentarzach, czy wy też czekacie na GTA 6 i jakie są wasze zdania na temat dotychczasowych plotek na temat tej gry. Jestem ciekaw waszego zdania. Oho, jakiś gracz jedzie. O, ale widzę, że chyba nie ma zamiaru do mnie strzelać, okej. Dobra, jesteśmy w klubie. Teraz trzeba zobaczyć, czy wszystkie biznesy mają towary rozwiezione, czy nie.
Aha. Czyli trzeba by malinę z kokainą odwiedzić i zrobić rozwóz towaru. Dobra. No to jedziemy rozwieźć ten towar.
Good luck out there.
Zobaczymy, co to nam za zadanko wymyślą z rozwożeniem tego.
All right, geez. Choice, eh? It's overwhelming, isn't it? There's too much out.
A, transport jest w drodze, okej. To trzeba sprzedać. Potwierdź.
You doing this, huh? The product's in the back of the truck and ready to move. Get it to the buyer, you're done.
O, tylko jeden na szczęście. Dobra. To szybciej zejdzie. Jak tylko jeden, a nie dwa pojazdy.
Mam tylko nadzieję, że tu żaden gracz nie będzie chciał mi przeszkodzić na siłę. Ktoś mnie goni. Oj!
Looks like somebody had a little too much incense last
Dobra.
How'd they find me?
O, coś nas goni.
Dickhead.
A chyba się udało ich zgubić, widzę.
No i pięknie.